Czekaj.
Wtedy jak widzieliście.
13-19 sierpnia. Muszę zrobić jeszcze
Otwieram czwartą sesję drugiej kadencji i przejdziemy od razu do początku. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum. <clears throat> Przejdziemy teraz do zatwierdzenia protokołu z poprzedniej sesji. Za pomocą głosowania jawnego, myślę, przyjmiemy je. Kto jest za? Kto jest przeciw? Przyjęte jednogłośnie. Sprawozdanie przewodniczącego i prezydium z działalności międzysesyjnej. To jest tak, mam przed sobą umowę porozumienie, które jest jeszcze niezatwierdzone przez panią burmistrz co do pełnej chaty. Postaram się to jak najszybciej zatwierdzić i w razie czego przyjmiemy. Dzisiaj nam tego się nie uda przyjąć już, dlatego uchwałę będę mógł odłożyć. Z koncertami, tak jak mówiliśmy, ruszamy 22 sierpnia, myślę, już będzie konkret i przycisnę was z tym. Z masą krytyczną Warszawa cały czas nie chce mi dać odpowiedzi, to dzisiaj po prostu będę musiał do nich jeszcze raz zadzwonić. <clears throat> Los. Będziemy potrzebować na los zgłoszeń. Następna sprawa to jest... No i dzisiaj najprawdopodobniej przyjmiemy to porozumienie z Albatrosem. Co do innych działań, to Młodzieżowa Rada z Iławy planuje zrobić konferencję wszystkich rad z Warmii i Mazur. Jeszcze nie znają konkretów. Zapraszają naszą radę jak na razie nieoficjalnie. Jeżeli będę znał konkrety, to wam powiem. Punkt czwarty musimy wykreślić z powodu nieobecności pani burmistrz z mojej winy. <clears throat> Zaproszenia nie wysłałem. Tak, mea culpa. Podjęcie uchwały w sprawie podpisania umowy i porozumienia to myślę, że uchwałę przyjmiemy, a porozumienie podpisze się jak będzie, jak dostaniemy zgodę, potwierdzenie od pani burmistrz. Bo to jest ciało, to jest organ pod panią burmistrz i po prostu pani burmistrz musi wydać <clears throat> stosowne pozwolenie. Zatem projekt uchwały Młodzieżowej Rady Miasta Giżycka z dnia 30 czerwca 2009 roku w sprawie podpisania umowy porozumienia z Centrum Profilaktyki Uzależnień i Integracji Społecznej w Giżycku. Kto jest za podpisaniem umowy porozumienia? Proszę rękę w górę. Jednogłośnie przyjęta została.
To była Następna, <clears throat> przejdziemy do następnego punktu. Podjęcie uchwały w sprawie powołania grupy problemowej do spraw masy krytycznej. Tutaj będę potrzebował ludzi do grupy problemowej. Ja się zgłaszam jako pierwszy do tej grupy. Czy ktoś jest chętny jeszcze do tej grupy? To te rowery. Przejazd po mieście rowerowy. Ktoś jeszcze? Nikt, dobra. Czy Młodzieżowa Rada przyjmuje kandydatury Martyny Rajek i moją do grupy problemowej? Ręka w górę, kto jest za. Przyjęte jednogłośnie. Potem wybierzemy prezydium. Grupy. Tak. Następna rzecz, sprawa koncertów. Kto jest, będę potrzebował teraz zgłoszeń do grupy problemowej koncertów. Kto chętny?
A można pytanie?
No, pytaj, pytaj.
Jaki to jest termin?
22 sierpnia.
No to
A los kiedy się kończy?
Los się kończy, już wam mówię, 19.
19?
jeżeli ja jestem, załatwiam te dwie, to ja już siłą rzeczy jestem w tej grupie.
Możesz. Tak, właśnie o to chodzi, że
Bo my już tą grupę wybieraliśmy.
Aha. I właśnie ja nie pamiętam, kto miał być w niej.
W Gringosie pisałeś tam, kto ten.
W Gringosie wybieraliśmy.
Jeszcze mam kartkę. Tam była Natalia bodaj.
Ona dużo zespołów załatwiała.
Tak, była Natalia, byłeś ty, była Ola.
Czy ja mogę pomóc w pokazie?
Ja.
W sensie, że nasza grupa
Oczywiście. To w razie
No.
zrobi pokaz.
czego ty...
I jeszcze Daniel.
I Daniel. No to będzie 5 osób. Kto jest za przyjęciem kandydatur do grupy problemowej Natalii Ławrynowicz, Aleksandry Chrapowickiej, Michała Rudego i Daniela Kozaka?
Kozaka.
Kto jest za? Ręka w górę. No to jednogłośnie przyjęte.
Daniela tak
Potem z waszego grona wybierzecie przewodniczącego. Na razie się jeszcze nie będę podpisywał. Następna sprawa. Musimy wybrać osoby, które pojadą na tegoroczny los. Ja ze swojej strony oferowałbym Alberta i Martynę. Czy są jakieś propozycje jeszcze, zgłoszenia? I ja bym chciał jeszcze się zgłosić. Alberta nie ma, dlatego on możliwe, że nie pojedzie, bo trzeba było na dzisiejszej sesji, jeszcze z nim porozmawiam. Czy przyjmujecie kandydatury osób chętnych na los? Ręka w górę, kto jest za?
Pytanie.
Tak?
Czy masz zgodę od pani burmistrz na to, żeby osoby wyjechały?
To na razie przyjmujemy zgłoszenia osób, które wewnętrznie i dopiero wniosek o pieniądze i o prośbę do pani burmistrz dopiero pójdzie.
Wewnętrznie, tak? Czyli to są ewentualni uczestnicy.
Tak, to są ewentualni uczestnicy, bo tak czy inaczej Urząd Miasta jeszcze będzie sam określał, no, ile osób może wysłać i możliwości.
A koszt jednej osoby?
To jest tak, w kosztach to jest 530 zł od osoby, plus to pokrywa urząd i 90 zł, nie,
440 zł pokrywa urząd.
440 my, urząd, a 90 zł osoba wyjeżdżająca na obóz.
Czyli to idzie z naszego budżetu miasta, tak?
Tak, będzie, dlatego właśnie będziemy prosili o wydzielenie pieniędzy i mamy taki plus, że nie płacimy 100 zł więcej, bo 100 zł więcej płacą poza federacją samorządu, więc w czterech osobach to będzie 400 zł oszczędności. <clears throat> To jest tak, Martyna Rajek.
Mhm.
I kto jest za przyjęciem tych czterech kandydatur na wyjazd na los? Ręka w górę. No, zatwierdzone. Następna sprawa to jest podjęcie uchwały w sprawie zawiązania porozumienia ze Stowarzyszeniem Albatros Team Giżycko. Treść porozumienia na razie jest jeszcze niegotowa. Rozmawialiśmy o tym, to jest grupa Tomka. Oni organizują tą Walkirię. I to jest tak. <clears throat> My to przyjmiemy teraz, ewentualnie nie przyjmiemy radą. Porozumienie zostanie napisane i zgłoszone nam, a potem jest napisane, no właśnie.
Jest już napisane, tylko nie dotarło. <clears throat>
A potem nas jeszcze raz ewentualnie przyjmiemy, bo teraz przyjmiemy w sprawie zawiązania. Porozumienie niekoniecznie będzie zawiązane, jeżeli wy jeszcze raz nie wyrazicie zgody, ale to już będzie, to już się dogadamy wszyscy na drodze nieoficjalnej, tylko teraz porozumienie, czy chcemy. Kto jest za chęcią na podpisania porozumienia ze Stowarzyszeniem Albatros Team Giżycko? Kto jest za, ręka w górę? Kto jest przeciw? Kto wstrzymuje się od głosu? Dwie osoby wstrzymały się, reszta jest za. Większość głosów świadczy o tym, że przyjmujemy.
Uchwały zostały wyczerpane, wolne wnioski, interpelacje. To jest tak, jak już mówiłem, na razie Daniela nie będziemy wykreślać, bo nie ma sensu. Po prostu od przyszłej rady będzie trzeba o to się postarać. Następna sprawa, spotkanie przed wakacjami. Będziemy organizować ten koncert, ale musimy ugadać się na spotkanie jeszcze teraz najbliższe, żeby z tym, ze stowarzyszeniem się porozumieć, z umowę porozumieniem. A, jeszcze musimy umowę porozumieniem, tak, przyjęto, dobra. Porozumienie, następnie koncert. To na kiedy Wam pasuje teraz, najbliższy termin? Znaczy, to, no to czyli bazowo umówmy się może na 7, w razie czego będziemy przenosić na 8 lub 9.
Okej.
Dobra, to mamy umówione. Wyczerpany już został porządek obrad. Zamykam czwartą sesję drugiej kadencji Młodzieżowej Rady Miasta Giżycka. Dobra. Sio.
Przychodź.